Kupiłem sobie takie aligatorki na Aliexpress i dosłownie użyłem je przez chwilę, już tak nie bardzo chcą działać. I wydaje mi się, że przewód tutaj się przetarł w środku. Znaczy właściwie nie przetarł, tylko się spalił. Zobaczmy, jak gruby to był przewód, bo tam dosłownie no ile tam szło, z, z trzydzieści watów. Tu <laughs> właściwie to tutaj nawet miedzi za bardzo nie ma. Zmienimy je na inne przewody, gdzie tu już jest trochę więcej tego, tej miedzi, że powinny wtedy dużo lepiej działać. Tyle miedzi jest w środku. Właściwie tyle co nic. Jeszcze na dodatek te przewody po prostu były zaciśnięte. Tu po prostu był zawinięty miedzią do dołu i ściśnięty tymi łapkami, tymi piórkami. To ja przylutuję te przewody sobie. O. No dobra. Wrócę do Was, jak przylutuję. Zobaczcie, jak to z tej drugiej strony wygląda. Jest po prostu śruba przykręcone. Odkręcę tą śrubę i zobaczymy, co jest w środku. I to jest tylko w ten sposób. To jest tylko tak wsadzone i skręcone tak o, byle jak. Tu zrobię normalnie albo na tulejkę, chyba tak, na tulejkę zrobię. No dobra, mam przygotowane teraz tulejki. Zdjąłem już te stare osłonki. Można teraz to złożyć w kupę i można sprawdzać. Jeden, teraz drugi. No dobra, teraz zobaczmy, czy działa. Podłączymy pod zasilacz. Raz. O, chwila. Dwa. I sprawdzamy. Jest pięć amperów. No właściwie pół wolta, ale to wiadomo, to będzie spadać przy ograniczeniu prądowym. Na zwarciu. Wszystko działa jak należy, nie ma problemów. Jest git. Jak zwykle trzeba po Chińczyku jeszcze poprawiać.